Jeżeli chcesz ustawić startowy widok, wykonaj następujące kroki. Przejdź do wybranego modułu. W naszym przykładzie będzie to moduł akcji, zakładka Akcje. Wybierz widok, który chcesz ustawić jako startowy. Wybierzemy akcję trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kliknij w przycisk znajdujący się obok pola wyboru widoku i wybierz opcję Ustaw jako startowy. Z powodzeniem zapisano widok startowy. Od teraz za każdym razem, gdy wejdziesz do modułu akcji Akcje, będzie dostępny widok startowy akcje trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sprawdźmy, jak to działa. Przejdź do modułu akcji Akcje, zakładka Akcje. Widzimy, automatycznie został wybrany widok startowy.